Anbo bibi, mini babu. Oh, ho, ho.
O nie! Już tak mało brakowało, Milo i Mitch. Spróbujcie jeszcze raz. Dalej! Jeszcze trochę! Hmm, chyba nie obejdzie się bez pomocy. Poprośmy Mavericka.
Uh, hey, haha. Uh-huh. Ha.
Wow, Maverick, ale ty jesteś pomysłowy!
Hey, ha.
Twój sposób na odśnieżanie jest genialny. Ale niestety będziesz musiał odłożyć to na później.
Hey.
Nasi przyjaciele są w tarapatach.
Uh. Uh-huh.
Milo i Mitch próbują postawić tą gigantyczną choinkę, ale niestety wciąż im się nie udaje. Potrzebują pomocy swoich przyjaciół.
Uh-huh. Hmm.
Myślę, że przyda nam się pomoc innych Monster Trucków.
Eh?
Zobaczmy, kto jest w okolicy.
Hey.
O, tu jest Malcolm. Cały zaśnieżony.
Iba?
Malcolm, słyszysz nas? Chyba nas nie słyszy. Jak się z nim porozumiemy?
Oh. Hmm? Eh? Oh.
Czy to walkie-talkie?
Mama, mama.
Doskonale!
Ha. Oh. Amala, Inama, Ilala.
Hej Malcolm, odbiór! Maverick ma pomysł, jak możesz się uwolnić z tej zaspy.
Abu.
Użyj swojego szkła powiększającego, żeby skupić światło słoneczne i tak stopisz śnieg. Wow, to podziałało! Fantastycznie!
Hmm?
Okej, jedźmy teraz pomóc naszym przyjaciołom.
Eh? Oh?
O, wygląda na to, że Mike też utknął w zaspie. Musimy go uwolnić.
Aha. Uh, Amala, Inama.
Masz więcej pomysłów, Maverick?
Hey. Oh. Ha ha.
Tak jest, Maverick. Ten lewarek uniesie Mike'a.
Oh. Ah.
Dobra robota, Mike.
Hey, hey.
Teraz możesz spychać śnieg. Ale chłopaki, nie zapominajcie o naszej misji. Musimy przecież pomóc Milo i Mitchowi.
Hey.
O mój Boże, Miranda! Co tu się stało? Ona kompletnie zamarzła. Jak ją stamtąd uwolnimy? Mike, nie! Nie możesz użyć swojej szufli. Mógłbyś zrobić krzywdę Mirandzie. Przykro mi, Malcolm, ale słońce zachodzi. Nie będziesz już w stanie użyć swojego szkła powiększającego. Macie jakiś inny pomysł?
Mama, Minama.
Tak? Masz jakiś pomysł, Maverick? Ciekawe, co to będzie. Wow! Kręcąc kołami generujecie ciepło, a ciepło topi lód. Hej, Miranda, jak się czujesz? Tak lepiej. Czy chciałabyś dołączyć do naszej misji? Świetnie! Drużyno, ruszamy w drogę! Biedny Milo i Mitch, wyglądacie na wykończonych. Ale nic się nie martwcie. Miranda jest tutaj i zaraz was uleczy. Proszę bardzo, przyjaciele, mamy dla was lekarstwo. Doskonale, moje monster trucki. A teraz wszyscy razem postawmy tą gigantyczną choinkę. Musimy pracować jako jeden zespół. Zobaczmy, czy dalej to potrafimy. O nie, znowu chcę się przewrócić! Mike, szybko zrób coś!
Eh?
Jest! Udało się! Nasza choinka w końcu stoi! Świetna robota, moi przyjaciele. Jestem z was dumny. Milo, Mitch, a czy macie jakieś dekoracje? Idealnie! Wow, Mike, pomyślałeś nawet o prezentach! A gorąca czekolada to jest to, czego potrzebujemy po tym całym dniu ciężkiej pracy. Mamy choinkę, mamy prezenty, pada śnieg, a co najważniejsze, mamy siebie, najlepszych przyjaciół. Wesołych świąt, moje monster trucki. Do zobaczenia następnym razem.
Mama, Minama.